Juniorów, pierwszych historycznych w wioślarstwie.
Tak, marzyliśmy o tym od dawna i to naprawdę wielki sukces dla nas. Spełnienie marzeń.
Ale przed rozmową powiedzieliście, że mieliście aspiracje jeszcze wyższe, tak?
Tak, myśleliśmy, że damy radę wygrać, ale niestety Rumuni i Serbowie wyszli do przodu. Walczyliśmy do końca, ale kurczę, nie udało się.
Mieliście tutaj niesamowity doping. Polskie juniorki was kibicowały wam, to wam pomaga, pomagało na finiszu?
Tak, słyszeliśmy każdy doping. Tutaj żeśmy na ostatnich metrach wzmocniliśmy i udało nam się zdobyć medal.
To był chyba dla was bardzo ciężki wyścig, prawda?
Tak, tak, od początku już jechaliśmy na maksa, a finisz to była tylko walka o przetrwanie już.
Dziękuję panowie, gratulacje, tyle brązowi medaliści.
I bardzo uroczysty dla nas moment, szczęśliwy, dekoracja dwójki juniorskiej bez sternika. Trzecie miejsce, brązowy medal
Dla reprezentacji Polski.
Dawid Romanowski, Rafał Kowalczyk, srebro Nikola Simowicz i Wuk Matowicz, Serbia, a złoto Rumunii Vlad a Rumunii. Pierwsze miejsce Rumunii.
Pierwszy Rumunii, tak.
Pierwsze miejsce Rumunii. Przed nami kolejny wyścig dzisiejszych regat. Czwórka męska bez sternika i w tej kategorii płyną wioślarze z regionu kujawsko-pomorskiego. Oprócz Polaków Chorwacja, Białoruś, Serbia, Rumunia i Rosja, a Polacy to Michał Gąszczak z Pegaza Wrocław, Piotr Pilewski z Wisły Grudziądz, Andrzej Stafiński i Michał Klorek. Kolejne, miejmy nadzieję, że dobre emocje. Przypomnę, że do tej pory Pols- Polacy zdobyli jeden medal brązowy i bardzo z tego faktu się cieszymy. Natomiast na prowadzeniu w klasyfikacji medalowej Włosi, którzy do tej pory zdobyli trzy złote medale. Ukraina ma dwa srebrne i trzy brązowe, a więc pięć medali. Cztery medale ma Rumunia, jeden złoty, jeden srebrny, dwa brązowe. Litwa jeden złoty, Słowenia jeden złoty, Serbia jeden srebrny, Białoruś jeden srebrny, jeden brązowy, Węgry dwa srebrne. Przepraszam, Węgry drugie miejsce, jeden srebrny.
Drugie. Jeden srebrny, zgadza się.
I teraz mamy właśnie możliwość obejrzenia
W finiszu.
finiszu.
To jest tam daleko, daleko. To jest chyba Rumunia, jeśli dobrze widzę. I tutaj
Ale tutaj jest, w brzegu jest osada z toru trzeciego.
to jest Białoruś.
Białoruś.
Białoruś złoto, pierwszy, pierwsze miejsce.
Białoruś. Pierwszy złoty medal, tak.
Dla Rumunów kolejny medal, ale tym razem srebrny. I teraz przypływają Chorwaci na torze drugim, a my oglądamy, Polacy będą mieli miejsce piąte.
No i piąty, tak, zgadza się.
Przed nimi jeszcze była Serbia na czwartym miejscu, Polacy na piątym i teraz do mety zmierza osada Rosja. Zatem bez większych emocji, bo Polacy byli daleko, no ale silni, silni są też Serbowie, tutaj widać Białorusini.
Medal.
No i kolejny, kolejny medal dla Rumunów.
Tak, zakończył się bieg dla naszych zawodników, tak jak mówiliśmy wcześniej, są to pierwsze starty tych młodych ludzi, miejmy, że nie ostatnie, że z regat na regat międzynarodowe, że